Witam Was serdecznie na moim kanale. Lilek już tutaj na drugie jajka. Były dwa młode po nim. Zostały sprzedane, pojechały do nowego domu. Jeden wyszedł szpak, taki białolotek ciemny, prawie że czarny. Drugi wyszedł e, czarny białolot. Stry taki trochę łepek miał. Tu też parka na kolejne jajeczka. Po nich był płowy i czerwony białolotek. Też już pojechały razem z tymi do nowego domu. Tutaj o, samiczka ma dwa młodziaki. Ładne będą. Tu są dwa młode. Tylko tak, jeden jest czarny od Andaluzów. Tutaj, a drugi jest wyżej, bo był mniejszy i go przerzuciłem. A tu jest ciemny. Po defale i ciemnej pstrej. Taki wyszedł białolotek.
O. A drugi jest niebieski pstry. Zaraz je pokażę. Tu są. Tu jest właśnie ten czarny po Andaluzie i czarnej samicy. A tu jest niebieski pstry. Piękny wyszedł. Wojca. Tylko ma więcej biały łeb, nie? Tu tygrysy mają, były też dwa młode, zostały sprzedane, pojechały do nowego domu. I tutaj mają y, jajka od czerwonych pstrych podłożone. Tutaj mamy po płowym i po czarnym. Czarny, płowy. Tu czerwone sobie gniazdują. I tutaj mamy takie trochę nietypową niespodziankę, bo po czarnym na białym dziobie, tym z osiemnastego roku, i po czarnej białolocie wyszedł grochowy pstry i czarny takim jednym białym piórkiem. Maluchy jeszcze przed karmieniem. Dopiero jeść dostały, mówię, szybko nagram coś tam. Te już też by miały młode, ale niestety nie wiem, coś mnie nie było akurat w domu, coś jakiś inny samiec musiał chyba im wyrzucić poza miskę jajka, ale mają kolejne, na dniach powinny się kluć. Tutaj, tak jak na filmiku było widać, są dwa czarne pstre. To jeszcze nie wiem, gdzie będą jechać. Chyba że ktoś zadzwoni, to może je sobie yy, wziąć, kupić. Te by były gotowe na poniedziałek do wysyłki. To już mają piórka zarośnięte prawie pod skrzydełkami. A tak to nic nowego się nie dzieje. Nie ma co nagrywać. Jeszcze co tutaj pokażę, tu jest czarny pstry, na jajkach siedzi. Za jakieś trzy cztery dni powinny się kluć młode. I to jest po tej z osiemnastego roku osiemna-, ten Andalusce na białych lotach. Tu jajeczka ma. Piękny samczyk. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok.
Po tym jak w tamtym roku były młode, tak w tym roku lipa, samica zniesła jajka, ale poza miską, pognietły. No i nie wiem, zmienię mu samicę na czarną. Tą z dziewiętnastego miałem ją sprzedać, ale jednak jej nie sprzedam, bo ta samica od niego, czarna pstra, jedzie do mojego znajomego. Tu też samczyk się paruje. Prawdopodobnie z tą czarną pstrą będzie samicą. Też jeszcze nie sparowany. Miejmy nadzieję, że już niedługo będą w parze.